Przekątna graniastosłupa prawidłowego czworokątnego jest nachylona do płaszczyzny podstawy tego graniastosłupa pod kątem alfa, takim, że tangens alfa jest równy trzy pierwiastki z dwóch. Suma długości wszystkich krawędzi graniastosłupa jest równa dziewięćdziesiąt sześć. My musimy obliczyć objętość tego graniastosłupa. Rozwiązywanie tego zadania zaczynamy od wykonania rysunku poglądowego, czyli narysujemy graniastosłup prawidłowy czworokątny. To jest taki graniastosłup, który ma w podstawie kwadrat. Możemy zatem podpisać, że krawędź podstawy ma jakąś długość a, możemy podpisać wysokość, że ma długość h, a z treści zadania wiemy, że przekątna tego graniastosłupa jest nachylona pod pewnym konkretnym kątem do podstawy. Przekątną możemy na przykład narysować w tym miejscu i kąt, jaki będzie tworzyła z płaszczyzną podstawy, to będzie kąt między tą przekątną a przekątną podstawy, która jest cieniem tej przekątnej, gdybyśmy oświetlili graniastosłup z góry. Tutaj będzie nasz kącik alfa, no i my wiemy, że tangens tego kąta alfa jest równy trzy pierwiastki z dwóch. Ponadto wiemy, że tangens alfa to się równa w trójkącie prostokątnym, w którym mamy umiejscowiony kąt alfa, stosunek przyprostokątnej leżącej naprzeciwko kąta do drugiej przyprostokątnej. Ta pierwsza przyprostokątna to nasza wysokość h, a druga przyprostokątna to przekątna kwadratu o boku a, czyli ma długość a pierwiastki z dwóch. Czyli z definicji tangensa w trójkącie prostokątnym możemy napisać, że tangens alfa to się równa h dzielone na a pierwiastki z dwóch. Czyli stąd wynika, że to równa się temu, bo i to jest tangens alfa, i to jest tangens alfa. Czyli h dzielone na a pierwiastki z dwóch równa się trzy pierwiastki z dwóch. Możemy pomnożyć to równanie stronami przez a pierwiastki z dwóch, żeby wyliczyć h, czyli h to się równa trzy pierwiastki z dwóch razy to wyrażenie, czyli a pierwiastki z dwóch. Pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch to dwa, trzy razy dwa to sześć, czyli możemy napisać, że h to się równa sześć a. Wiemy ponadto, że suma długości wszystkich krawędzi tego graniastosłupa jest równa dziewięćdziesiąt sześć. Mamy tutaj łącznie dwanaście krawędzi, cztery krawędzie w podstawie, cztery wysokości i cztery krawędzie w podstawie górnej. Ile jest równa ta suma? cztery a z podstawy dolnej plus cztery wysokości plus cztery krawędzie w podstawie górnej, czyli też cztery a. No i wiemy, że to się równa dziewięćdziesiąt sześć.
Czyli stąd mamy, że osiem a plus cztery i pod h możemy podstawić tę informację. Wiemy, że h to sześć a, czyli zamiast h mamy sześć a, to się równa dziewięćdziesiąt sześć. cztery razy sześć dwadzieścia cztery plus osiem trzydzieści dwa a to się równa dziewięćdziesiąt sześć, czyli stąd wynika, że a to się równa dziewięćdziesiąt sześć podzielić na trzydzieści dwa, czyli trzy. Czyli stąd możemy teraz bardzo łatwo i z tego wzoru wyliczyć h, że h to się równa sześć razy trzy, czyli osiemnaście. No i gdy mamy a, mamy h, to objętość graniastosłupa bez trudu wyliczymy. Objętość V to się równa pole podstawy razy wysokość. W podstawie mamy kwadrat o boku a, czyli a kwadrat razy wysokość h to się równa a jest równe trzy, trzy do kwadratu to dziewięć razy h osiemnaście, dziewięć razy osiemnaście sto sześćdziesiąt dwa. Tyle jest równa szukana objętość.